No, pod ostatnim filmem to sporo osób pisało i właśnie jak tutaj to by można zrobić. I były jakby trzy tutaj odpowiedzi. No to pierwsza, żeby ten kawałeczek dospawać. Druga, żeby z rury zrobić to, a trzecia, tak jak ja mówiłem, z obejmy. No i czwarcie, żeby kupić inne, ale to innego to się nie kupi. Także tą czwartą opcję jakby odpuszczamy. Spawanie. Spawanie też raczej bym odpuszczał, bo ja się z tym namęczę, naspawam na ten, a parę razy i to zapewne odpadnie, także spawanie też odpuszczam. Pozostaje mi albo nakładka, albo obejma z tego. Nakładka byłaby fajnie, tu o, fajny materiał mam gruby, jakby to stoczył, to by akurat była fajna, gdzieś centymetr ścianki, jak nie 12 mm. Ale jest problem, bo jakby to ucho tutaj o jest jedną częścią odlewu z tym, że to jakby dodatkowo się jeszcze trzyma, dół tulei z tym odlewem, z całością. I chcąc dać taką rurkę, no to ja bym to musiał odciąć, bo dając nakładkę, to tutaj do tej śruby się nie wyrobię z miejscem po prostu i by nie miało się do czego trzymać. Także to też raczej chyba odpada. No bo inaczej, to jest praktycznie na równo, no to by ta obejma z tej rury to by nic się nie trzymało, a dając zaraz tak w bok coś, no to bez sensu też chyba. Także patent z tą rurką też odpada. Jakby to ucho nie trzymało się tego, to wtedy nie ma problemu, to bym właśnie tak to zrobił. Bym to odciął i tyle, a że to dodatkowo z tym się trzyma, to to wzmacnia jakby w całości, to nie chcę tego ruszać, jakby wolałbym to zostawić. I zostaje patent tutaj o, z płaskowniczkiem. Ma gdzieś centymetr grubości. Trochę długi jest, ale się go wytnie. I myślę właśnie wziąć ten płaskownik i z kartonu sobie zrobię szablon. To tutaj zobaczę, czy da się wkręcić do końca, czy jak tam to zrobić i po prostu tu pójdzie płaskownik prosty. Skręcę go tutaj i w tym płaskowniku wytnę taki ząbek, że on będzie się jeszcze na to tutaj dalej nakładał, bo tutaj śmiało może. Jedynie to muszę wyszlifować na zero, ale to tam już nie jest żaden problem. I z kartonu właśnie wytnę sobie taki szablon, że tutaj i tu będzie się po prostu rozszerzał na tą szerokość, jaką ma teraz. I będę grzał i palniczkiem go sobie tutaj, znaczy palnikiem będę go grzał i będę go stopniowo doklepywał, też do prostego. No i jakby spód tego wycięty. Tutaj niestety nie wyda, żeby otwór był po całości, bo tu jest bardzo mało miejsca i tu musi być takie podszlifowanie, bo tu mamy o taki nadlewik.
Ale o, otworek mamy. I tutaj ta szerokość i potem już może być szerokość całego tego płaskowniczka. Jedynie mogłoby to tutaj troszeczkę dalej wystawać do przodu. No i tak to ma wyglądać mniej więcej. Tutaj tak o. Tutaj tak o. No taka po prostu obejmka i tyle. Teraz trzeba tylko to, żeby szło metal wyginać tak łatwo jak ten karton, to było pięknie. No ale o, to się wygnie. I wtedy o, tu wszystko dość dobrze to wygląda, że tak by mogło nawet to być. Więc fajnie. I teraz trzeba po prostu wyciąć takie z metalu i wygiąć. No, poradziłem sobie z tą śrubką. Minimalnie ją szlifem, ale ogólnie trzeba było ją troszeczkę wkręcić. Znaczy ona robi jakby nam za blokadę ta śrubka, że to nam się tak nie obraca. Wcześniej ona była trochę bardziej wytłukła i bardziej latało, teraz troszeczkę mniej lata. Także jest to i ja po prostu tą śrubkę skróciłem i taki prostokąt, bo tu mamy taki rowek, o tam ją widać nawet, o. Ja po prostu ten i leciutko teraz zeszlifowałem tutaj to wszystko, ten syf tak o na równo. No i teraz tutaj o taki wycięty płaskowniczek, on jest chyba troszeczkę za długi do sufitu, mi może dojść. Ja go sobie przykręcę i po prostu będziemy grzać palnikiem, albo tak spróbujemy najpierw, czy pójdzie i będziemy go doginać dookoła. Jeszcze bym zapomniał, że to trzeba wyszlifować tutaj, ułożę tu i kocem zakryte, żeby iskry się w to nie wtapiały i nie szkodziło jemu bardziej niż jest zaszkodzone. No i tu jest skręcone. Tyle udało mi się wygiąć i dalej już w ścianę wchodzi, dlatego muszę to obciąć gdzieś tu. I wtedy trzeba będzie już raczej po palnik iść, bo ręcznie się tego nie dognie. No, tak o, tyle mi się udało zagiąć ręcznie, ale jak już mam całą szerokość giąć, to już nie mam siły. Ale o, grunt, że jest tyle. Teraz mogę to wywalić i dam zwykłą nakrętkę, bo nie pomyślałem o tym, gdzie ja teraz to zagnę tutaj aż dotąd. Ale już jest dobrze. Jakie to czerwone już całe.
Konik wyjęty i tutaj o, wypełniłem ten tutaj tą przestrzeń, która tutaj była. Nie chciałem tego doginać bardziej już tutaj po prostu. I teraz o, to jest mocno i tutaj sobie pomalowałem sprayem. I teraz śrubka akurat idealnie mija się z tym. I teraz sobie po prostu śrubką zaznaczę, tak do góry podbiję. Wywierci się otworek i już będzie fajnie. Tutaj tylko ładnie to się tu troszeczkę obetnie, wyszlifuje i się pomaluje i będzie ładnie to wyglądać i mam nadzieję, że będzie trzymać, co najważniejsze. No i tak to wygląda na gotowo. Tu o, pospawane troszeczkę, żeby się nie przesunęło czasami. Tu podkładka, żeby się nie wysuwało. Opór na śrubę, żeby się nie obracała. Troszkę wyszlifowałem. Teraz tylko to założyć, pomalować, wyczyścić trochę to tutaj, nasmarować i można działać. Śrubka o, bardzo ładnie dochodzi i tu już się nie ma prawa obrócić, bo jest ten opór. I o, tu podkładeczka, oryginalna chyba rączka będzie pasować i gotowe. No i tak to wygląda, naprawione. Mam nadzieję, że naprawione, bo śrubka nasmarowana, to się dociska, tako jeszcze farba troszeczkę mokra, ale mam nadzieję, że będzie trzymać. Trzymać będzie blacha, gwint i najważniejsze, żeby tu się nie odkręcało. A ja teraz muszę tokarkę sprzątnąć, bo troszkę robiłem, a nie było kiedy tutaj ogarnąć.